Witam osoby zainteresowane elektroniką i lutowaniem. W tym filmie, który dla Was w tej chwili przygotowuję, chciałbym się skupić na zagadnieniach związanych z lutowaniem B G A. Lutowanie B G A jest procesem najtrudniejszym, wymagającym największej wiedzy i największych umiejętności. Jak widzicie, jest to przygotowany już wcześniej przeze mnie układ, który został zdjęty z płyty głównej, ale widać, że jego lutowanie jest maksymalnie utrudnione. Nie jest to lutowanie tradycyjne, przewlekane T H T, jak w przypadku tych stabilizatorów, których nóżki znajdują się po przeciwnej stronie. Nie jest to również lutowanie S M D, których nóżki znajdują się na powierzchni płyty, a więc lutowane odgórnie. Nie jest to jeszcze duży problem, ponieważ wystarczy zastosować odpowiednią dyszę, odpowiednią temperaturę rozpływu topnika, aby, sprawdźmy, może akurat ten element tak pasuje, powiedzmy, że pasuje. Możemy doprowadzić do rozpuszczenia cyny, a następnie za pomocą chwytaka podciśnieniowego taki element w tym momencie możemy bezpiecznie z płyty zdjąć, prawda? Tak więc rozpuszczony element chwytamy o, i powiedzmy zostaje on zdemontowany. Z B G A sprawa jest najtrudniejsza. E, układ, który wymaga zakulkowania, należy odpowiednio ustawić. Kwadrat ma takie właściwości, że pasuje on na cztery różne sposoby, ale wiadomo, że tylko w jednym ułożenie jest prawidłowe, stąd specjalne oznaczenia. Ta kropeczka oznacza, że ten oznaczony rożek powinien znajdować się dokładnie w tym samym miejscu. Więc po-, prawidłowe położenie tego chipsetu jest tylko takie. Skoro chcemy zalutować ten chipset, to znaczy, że musimy go zakulkować, ale są dwa rodzaje cyny. Jest spoiwo lutownicze z dodatkiem ołowiu i bez tego ołowiu. No, wyglądają mniej więcej w ten sposób. To jest spoiwo tradycyjne. sześćdziesiąt procent cyny i czterdzieści procent ołowiu. Temperatura rozpuszczenia, topnienia tego topnika około stu osiemdziesięciu jeden do stu osiemdziesięciu dziewięciu stopni. Spoiwo, które zawiera tylko jeden procent domieszki miedzi, reszta dziewięćdziesiąt dziewięć procent stanowi cyna. Temperatura rozpływu topnika dwieście trzydzieści jeden do dwustu trzydziestu dziewięciu stopni. Spotyka się jeszcze układy lutowane z dodatkiem ołowiu, ale są to płyty wyprodukowane przed rokiem dwa tysiące szóstym.
W roku dwa tysiące szóstym wchodzi i zaczyna obowiązywać dyrektywa RoHS, tak, a więc zero ołowiu, P B free, symbol pierwiastka przekreślony, stosujemy tylko cynę bez dodatku ołowiu. Ta cyna jest twardsza, bardziej krucha i ma wyższą temperaturę topnienia. Ale sam dobór temperatury lutowania chipsetu to nie wszystko. Generalnie taką płytę należy rozgrzać. I należy rozgrzać do temperatury albo stu stopni, około stu stopni, albo stu osiemdziesięciu stopni. Od czego to zależy? To jest płyta tradycyjna, zawierająca kondensatory elektrolityczne. Może będzie to zabawne, ale jest to płyta z telewizora plazmowego, a zawiera kondensatory elektrolityczne na osiemdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Po przekroczeniu tej temperatury, czyli w temperaturze około stu do stu dziesięciu stopni, one po prostu wystrzelą i wypłynie z łebków elektrolit, który zaleje płytę. No może nie jest jeszcze to tra- taka tragedia, bo kondensatory zawsze można wymienić. Niemniej całą płytę należy równomiernie rozgrzać do temperatury powiedzmy około stu stopni Celsjusza, tak? Inaczej sprawa ma się z płytami głównymi do laptopów. Tam kondensatorów elektrolitycznych nie ma. Tam są kondensatory tantalowe, poprzez co temperaturę płyty, powierzchni płyty spodu, gdzie temperatura jest wyższa i góry, można jeszcze nieco podnieść, powiedzmy właśnie do tych wspomnianych stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu stopni. Dlaczego płyta musi zostać rozgrzana? I dlaczego nie możemy przekroczyć powiedzmy temperatury stu siedemdziesięciu czy stu osiemdziesięciu stopni i tak dalej. W przypadku tej płyty, która jest lutowana jeszcze za pomocą cyny ołowiowej, rozgrzewanie jej do temperatury stu siedemdziesięciu stopni po to, żeby na przykład wyciągnąć taki chipset, nie ma sensu, no bo puści cyna na każdym kolejnym układzie. To wszystko spłynie. Trochę wyższa temperatura będzie od spodu, a również znajdują się elementy S M D. Zatem płyta jest w fazie wstępnej podgrzewana do pewnej temperatury i musi być podgrzana do pewnej temperatury, właśnie dlatego, że chcąc wylutować jakiś mały element, nie możemy zawęzić obszaru podgrzewania tylko do rozmiaru chipsetu. Wyobraźcie sobie, że temperatura ma temperatur-, płyta ma temperaturę pokojową, a my za pomocą grzałki rozgrzewamy chipset, aby spoiwo lutownicze pod nim, już bez większego znaczenia, czy będzie to temperatura stu osiemdziesięciu czy dwustu trzydziestu stopni, roztopiło się. Ta płyta się wygnie od takiej różnicy temperatur, prawda?
Będzie strzelała, dojdzie do mikropęknięć i po prostu przestanie być sprawna. Nie będziemy robi-, robić termicznej dziury w tym miejscu, ponieważ płyta będzie pod wpływem temperatury pracowała. Aby rozgrzać płytę, należy wpierw ustalić, z jaką płytą mamy do czynienia i do jakiej temperatury należy ją rozgrzać. W przypadku kondensatorów elektrolitycznych do około stu stopni, płytę z laptopów około stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Jak rozgrzewać płytę? Żeby płytę rozgrzać, wykorzystamy do tego celu nasz preheater, czyli podgrzewacz. To jest nic innego jak zwykły piekarnik. Muszę się trochę przestawić, ponieważ cały czas trzymam kamerę w prawej ręce. Preheater to nic innego jak piekarnik, który zawiera dwie płyty grzewcze, każda o mocy osiemset watów, ponieważ jest to słynny y, Puhui, tak, T osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt, czyli o mocy tysiąca sześciuset watów. Praca układu prosta. Włączamy, tak, temperatura spoczynkowa mierzona za pomocą tego czujnika, tak, widać, widać dwadzieścia osiem stopni. Nastawiamy temperaturę, prawda, po chwili on sobie tą temperaturę zakoduje. Włączając dźwignię spadają obroty, on zaczyna się nagrzewać, prawda, możemy to wyłączyć i on w tym momencie będzie potrzebował trochę czasu, aby wystygnąć, tak. Możemy gościa zgasić, nie jest nam w tej chwili potrzebny. Temperaturę, jaką na nim ustawiam, chcąc rozgrzać tradycyjną płytę, to dwieście dwadzieścia stopni. dwieście dwadzieścia stopni na preheaterze to około dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt stopni na P C B znajdującym się właśnie na tych wspornikach. Wysokość, wszystko ma tutaj a, znaczenie. Pracuję na stole, który jest oczywiście uziemiony, duża formatka z blachy ocynkowanej, dodatkowo stelaż. Znalazł się nawet uchwyt do anteny satelitarnej, ale nie ma to większego znaczenia. Stelaż zawiera głowicę, a dokładniej mówiąc grzałkę zaadoptowaną z podgrzewacza, z całego urządzenia do lutowania B G A, bardzo drogiego zresztą, kosztującego średnio od trzech tysięcy złotych. Jest to, jest to grzałka, tak, o mocy czterystu pięćdziesięciu watów, dobrze, świetnie, też już było widać, która ma za zadanie dogrzać ten element, tak, a więc tutaj jej praca jest skrócona i nie odbywa się od razu. Ma tylko dogrzać element do rozpływu jednego z dwóch rodzajów topników, tak. Temperatura rozgrzewu P C B jedno, temperatura topnienia cyny to drugie.
Wychodzą z niej cztery przewody. Dwa na dwanaście woltów prądu stałego na wentylator i dwa na tą właśnie tutaj grzałkę. No ale pytanie zasadnicze brzmi, jak sterować tą grzałką w tym momencie. Włączona do sieci pod dwieście trzydzieści woltów będzie grzała non-stop. I nie o to chodzi, bo osiągniemy temperaturę o wiele, o wiele wyższą niż zakładaną. Będę się posiłkował mniejszym preheaterem, który po prostu rozebrałem i przerobiłem. osiemset pięćdziesiąt trzy A to repro nie ma większego znaczenia, bo jest to najtańszy, najbardziej dobrze rozpoznawany preheater na rynku. Ma wbudowane gniazdo do termopary typu K i jest od razu wpięta termopara Omegi zero przecinek zero osiem milimetra. Samo wlutowanie gniazda i podłączenie termopary nie spowoduje, że to urządzenie będzie działało prawidłowo. Dlaczego? Dlatego, że wbudowana fabrycznie termopara do tej grzałki ceramicznej z wierzchu posiada opór około półtora ohma, z tego co mi wiadomo. Natomiast grzałki Omegi, kolejno grubość zero sto dwadzieścia siedem lub zero zero osiem, mają inną oporność. Ta termopara, są dwie, ponieważ jedna jest podłączona do multimetru, do czujnika temperatury, jedna do tego preheatera. No te termopary mają około dziewięćdziesięciu kilku ohmów, w związku z czym preheater na początku tej termopary Wam nie wykryje. Można dokonać prostej przeróbki, prostej, to znaczy niedoskonałej, prawda, polegającej na tym, że ten element S M D w miejscu, gdzie był wlutowany R sześć, to jest jego pozycja montażowa, zastępujemy potencjometrem precyzyjnym, czyli tym niebieskim elementem. Oznakowany jest jako sto dwa, co to znaczy dziesięć i dwa zera, czyli tysiąc, a więc jeden kiloohm. Regulacja nie jest prosta, to urządzenie czasami trzeba kilkukrotnie wyłączyć i włączyć. Ale powiedzmy sobie szczerze, że po włączeniu, może włączmy miernik, który jest połączony z pierwszą termoparą, druga, koniec drugiej termopary wchodzi nam do naszego preheatera, startuje w tej chwili wentylator. No ale powiedzmy sobie szczerze, że można to w miarę dobrze zestroić i posiłkując się wciąż miernikiem temperatury, bardzo zminimalizować ryzyko przekroczenia temperatury, w której zamierzamy coś lutować. Jak na warunki domowe, amatorskie, stricte edukacyjnie sprawa nie wygląda najgorzej. Zadacie sobie pytanie, dlaczego zapaliła się żarówka w środku. Z tego względu, że jest ona po prostu zespolona przewodami jednocześnie z moją grzałką. Tak? Świecenie żarówki powoduje, że tymi samymi przewodami prąd trafia do grzałki i że ona w tym momencie nam pracuje. Z tyłu znajduje się odpowiednio przygotowana kostka, do której, jeżeli wiem, jak należy połączyć przewody, w zależności od potrzeb dokręcam takie czy inne i, i mogę dalej kontynuować swoją pracę. Nasz preheater osiągnął temperaturę zadaną tutaj, czyli pięćdziesiąt stopni Celsjusza, co skutkuje wyłączeniem żarówki, a właściwie nie jej wyłączeniem, tylko zmianą sterowania grzałki. Te błyski, praca nazwijmy to impulsowa, powoduje, że do grzałki zaczyna być dołączany prąd tylko impulsowo po to, żeby ze względu na pewną bezwładność cieplną, ona z jednej strony nie, styg- nie wystygała, nie stygnęła, tak dobrze mówię, a jednocześnie w miarę utrzymywała zadaną temperaturę. Nasza temperatura jest przekłamana. Przekłamana o jakieś powiedzmy osiem stopni. Jeżeli jest to już siedem i pół stopnia, żarówka zaczyna świecić troszkę mocniej i w tym momencie on już nabiera blisko sześćdziesięciu stopni. Różnica wynosi dziesięć stopni. Prawdę mówiąc, urządzenie działa różnie, bo przy wyłączeniu i włączeniu ta różnica temperatur może wynosić już tylko pięć sześć stopni. Ale nie ma tego znaczenia, nie ma to większego znaczenia, bo jak na amatorskie warunki, posiłkując się multimetrem, który bardzo dużo daje w tym momencie, nie jest to złe rozwiązanie, tak? Bez niego no, trudno byłoby cokolwiek tutaj zdziałać. Chociaż zawsze można zdjąć tak zwany profil swojego urządzenia, tak? Czyli w ustawieniach pięćdziesięciu stopni możemy sobie na papierze milimetrowym, na jakiejś skali odnieść wahania, tak? Że to urządzenie na przykład pomimo tego, że przekłamuje o dziesięć stopni, to na przykład przekłamuje zawsze o około dziesięć stopni. To nie jest tragedia. Można sobie zapamiętać nasz e, wynik mm, i zobaczyć, jak ono się zachowuje dalej. Czy zachowuje się w sposób liniowy, czy, czy ono przekłamuje ciągle o dziesięć stopni? Sprawdźmy. Ja na przykład w tej chwili wyłączę go o, yy, wyłączę ten przycisk po to, aby zadać nową temperaturę. Podnoszę ją o dziesięć stopni, zapala się żarówka, grzałka musi być dogrzana. Wciśnięcie przycisku powoduje, że nasze urządzenie tutaj Wskazuje nam tak zwaną temperaturę aktualną i cóż, podniesienie temperatury o dziesięć stopni, miernik pokazuje nam siedemdziesiąt, ale temperatura będzie spadać, ponieważ żarówka próbkuje. Spada nam, rośnie. Powiedzmy, że tutaj ta różnica temperatur wynosi około dziewięciu stopni. Pobawmy się jeszcze chwilę. Podnieśmy naszą temperaturę do powiedzmy osiemdziesięciu stopni. Pewnie każdy jest ciekawy, jak przy osiemdziesięciu stopniach Celsjusza siedemdziesiąt dziewięć wyszło dobrze, niech będzie siedemdziesiąt dziewięć. Jak ta temperatura zmieni się nam jeszcze w tym układzie. Tak, pozostało siedem stopni, sześć, pięć, cztery do zadanych siedemdziesięciu dziewięciu. Mamy siedemdziesiąt dziewięć stopni, zaczyna się próbkowanie i mamy na termoparze w tej chwili dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt stopni, osiemdziesiąt dziewięć. Można powiedzieć, że znów ten, o, tu było mniej, tu już było dużo mniej niż dziesięć stopni Celsjusza, ale powiedzmy sobie szczerze, że te dziesięć stopni nam się w jakiś sposób tutaj e, utrzymuje. E, nie sugeruję się wskazaniami tej temperatury. Od tego mam, do tego celu mam kupiony miernik dwukanałowy. Mogę dodatkowo dokonywać jeszcze trzeciego pomiaru temperatury, na przykład na powierzchni układu, chociaż się tego w tym momencie nie praktykuję. Skręcimy układ do minimum, tak, więc zadaną temperaturą jest wtedy pięćdziesiąt stopni. Jako że na powierzchni jest około siedemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt sześć, tu pewnie będzie siedemdziesiąt pięć i tu osiemdziesiąt pięć. No mniej więcej te dziesięć stopni, no powiedziałbym jak w dziób strzelił, tak? Będzie się tutaj utrzymywać. Powiedzmy na początek, myślę, spokojnie to wystarczy. Tak pracuje nasz układ. Przyklejone termopary do formatki, preheater i w tym odcinku na tą chwilę może będzie to wszystko. W kolejnym postaram się Wam już pokazać, jak wygląda pomiar temperatury na płycie głównej, tak? sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt osiem. Tak, on tutaj już jest przekonany, że ma pięćdziesiąt stopni Celsjusza, więc e, czujnik temperatury działać nie będzie. To wszystko. Dziękuję za uwagę. Być może w przyszły weekend nakręcę kolejny odcinek.